Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je daję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Szanowni jubilaci, czcigodni solenizanci, moi drodzy, na tych protestach, które miały miejsce na jesieni zeszłego roku, doszło do takiego pewnego zdarzenia w Międzyrzeczu, gdzie właśnie w centrum zgromadzili się ludzie, którzy protestowali przeciwko, już jeden Pan Bóg wie przeciwko czemu, prawdę mówiąc. I wśród wielu różnych okrzyków, różnych krzyczanych haseł, młoda dziewczyna, organizatorka tego tak zwanego strajku, do chłopaka, który chciał zapytać, o co jej chodzi, wykrzyknęła, można powiedzieć, w takim swoim bólu, może w takiej rozpaczy, w takiej beznadziei: ty nie wiesz, co to znaczy być wychowanym bez ojca. I wydaje się, że tak naprawdę to chyba był główny motor pójścia i wołania za wyborem zamiast zakazem.
Cóż może powiedzieć dziecko, nawet już jest dorosłe, gdy nie doświadczyło w życiu miłości Ojca, można powiedzieć to szerzej, miłości rodzica. To znamienne, że kiedy dzisiaj czytamy Ewangelię o Jezusie dobrym pasterzu, to ta Ewangelia jest jakby skomponowana wokół dwóch wątków. Że rzeczywiście jest ten obraz biblijny, bardzo bliski dla Żydów, dla słuchaczy, obraz pasterza i powierzonych mu owiec. Ale jednocześnie Jezus pokazuje to u Jana w kontekście relacji syna, dziecka do ojca. I chciałbym, byśmy tę myśl homilijną poprowadzili właśnie na kanwie tych dwóch, jakoś łącząc te dwa wątki, byśmy spojrzeli na postać dobrego pasterza. Być dobrym pasterzem. Ja wiem, że dzisiaj szczególnie modlimy się o dobre i święte powołania do stanu kapłańskiego i zakonnego, bo w osobach duchownych upatrujemy tych, którzy na skutek święceń wypełniają pasterską misję w Kościele. I rzeczywiście chcemy mieć takich pasterzy, którzy oddają życie za swoje owce, którzy tracą życie dla swoich owiec. Chcemy takich pasterzy, którzy nie są najemnikami, którzy nie pracują od do, mając jasno wydzielone godziny, w której są do dyspozycji, którzy nie dzielą swojego życia na kapłaństwo, na życie prywatne, nie dzielą właśnie na godziny urzędowania, godziny posługi i godziny swego urlopu. Chcemy wreszcie mieć takich pasterzy, którzy znają swoje owce. I to nie chodzi tylko o doroczną kolędę, ale chodzi też o to, żeby ci pasterze znali to, czym te owce żyją. To trzeba być blisko nich, być z nimi w różnych sytuacjach. Wreszcie chcemy takich pasterzy, którzy ostrzegają przed wilkami, jakiekolwiek by te wilki nie były, z różnych stron. Chcemy pasterzy, którzy mówią dobitnie, jasno, konkretnie, bez owijania w bawełnę, bez lania wody, bo to od tego mamy telewizję. Chcemy wreszcie pasterzy, którzy rzeczywiście, kiedy nadejdzie jakieś niebezpieczeństwo, nie porzucają swoich owiec, ale z nimi są. No tak, ale przecież mamy tę świadomość, że ci pasterze to nie jest kwestia tylko wychowania seminaryjnego.
Oczywiście jest pewna formacja duchowa, ludzka, intelektualna w seminarium, ale przecież gdy wstępuje tam chłopak 19-letni, 20-letni, to w pewnym sensie już jest jakoś uformowany. Więc kiedy chcemy myśleć o pasterzach, to trzeba pójść trochę wcześniej, zerknąć na nasze rodziny, zerknąć na kondycję tych miejsc, w których rosną przyszli pasterze. Ale trzeba zobaczyć to jeszcze szerzej. Skoro jest tam bardzo ważna relacja ojciec-syn, ojciec-dziecko, matka-dziecko, to można by było zapytać siebie jako ojca, siebie jako mamę, jakim jestem pasterzem? Czy rzeczywiście do mnie też pasują te słowa Jezusowe, że znam swoje owce, że karmię te owce, prowadzę na pastwiska, że one idą za mną, bo znają mój głos. Bo jeżeli ma być relacja, to ta relacja najpierw musi być zbudowana na tej podstawowej relacji, jaką jest dziecko, rodzic. Rozmawialiśmy w minionym tygodniu w takim kapłańskim gronie na temat tej całej sytuacji, tej pandemii, tego wszystkiego, co się dzieje także w Kościele, tego, co się dzieje w naszej społeczności. Jeden z kapłanów, którego cenię, mówi, że ten COVID może być takim soborem, soborem Kościoła. Może być takim momentem, takim papierkiem lakmusowym. To nie jest już tylko kwestia wołać do ludzi, przychodźcie na mszę świętą. Bo ci ludzie mogą zapytać, ale po co mamy przychodzić? I co mamy im do powiedzenia? Że jest takie przykazanie? Że jest taka tradycja? Że tak żeśmy zostali wychowani? Coraz bardziej takie argumenty stają się już nie aktywne, można powiedzieć, już nie przemawiające. Powiedzieć dzisiaj do młodych, takie jest przykazanie, a co mnie przykazania obchodzą? Trzeba szukać takich innych form, które powodują, że człowiek wróci, że człowiek zasmakuje, zapragnie powrotu. I co może dać Kościół? Kościół przede wszystkim ma prowadzić ludzi właśnie do tej relacji ojcowsko-synowskiej, ojcowsko-dziecięcej, tak powiem. Jest to chyba najważniejsza relacja.
Być może niektórzy z nas doświadczyli realnej miłości Pana Boga, nie tylko tej z wiedzy teologicznej, katechetycznej, ale właśnie tej namacalnej, że ta Eucharystia jest naprawdę ucztą miłości, że ta Eucharystia jest naprawdę wydawaniem Jezusa na śmierć, jest ubogacaniem mnie. Być może niektórzy rzeczywiście mają takie doświadczenie, że Bóg jest Ojcem i dlatego łatwo jest powiedzieć: bądź wola Twoja. Ale rzeczywiście Kościół ma doprowadzić człowieka do tego, żeby uwierzył w Boga, który jest Ojcem. Kiedy spojrzymy na Księgę Rodzaju, to widzimy, że pierwsze uderzenie diabelskie, mówiliśmy o tym na rekolekcjach trochę, jest właśnie w tę najbardziej czułą relację, że Bóg nie chce dla ciebie dobra, że Bóg nie jest twoim Ojcem. Dlatego pytanie o wolę Bożą jest bardzo często trudnym pytaniem. Pytaniem, które rodzi więcej jakiegoś gniewu, strachu, lęku, beznadziei. Tymczasem nie da się zbudować Kościoła, jeżeli nie ma się tej relacji. Te owce idą za pasterzem, bo one go znają, znają jego głos. Czują więź, że ten pasterz jest w stanie być w trudnych momentach. Więc pierwsza rzecz to doświadczenie miłości. I to doświadczenie miłości gdzieś musi przebywać, musi przechodzić przez Eucharystię do naszych serc, do naszych domów, do naszych rodzin. To właśnie my stąd mamy zaczerpnąć siłę. Zobaczcie, że za chwilę będzie słowa konsekracji: bierzcie, jedzcie, bierzcie i pijcie. To czyńcie na moją pamiątkę. Skoro Jezus tutaj wydaje się za mnie, konkretnie daje mi swoje ciało, swoją krew, to daje mi poprzez Komunię Świętą taką siłę, taką moc, że jestem w stanie wydawać siebie, że jestem w stanie zapomnieć o sobie, że jestem w stanie znieść to, co jest trudne, po to, żeby wydać swoje życie, żeby wydać swoje ja. To, co bardzo często podkreślamy, to właśnie z Eucharystii jest ta moc. Zobaczcie, że często, kiedy brakuje nam wiary, to kończą się argumenty. Mamy małżonków 48 lat małżeństwa. Już nie chcę pytać, ile razy stawiane było pytanie, ile jeszcze ja mam to znosić? Ile jeszcze razy ja mam ustąpić? Ile jeszcze ja?
Przebaczać. To z Eucharystii jest ta moc wydawania swojego życia. I wtedy tworzy się relacje, relacje bliskości, można powiedzieć relacje właśnie miłości. Dzisiaj trzeba podziękować wszystkim rodzicom za to, że odważyli się być ojcami, za to, że odważyli się być mamami. Bo to, co dla wielu jest oczywiste, to zobaczcie, że świat dzisiejszy nawet i to kwestionuje. Wielu młodych czeka z zamiarem zawarcia związku małżeńskiego nie przez pandemię, ale boją się odpowiedzialności, boją się powiedzenia tej kropki nad i, wejścia w tą relację, bo przecież ojcostwo, macierzyństwo to jest także wydawanie swojego ja, życia nie tylko dla siebie. I to już jest szkoła właśnie tego życia w miłości. Oczywiście mamy tą świadomość, że to nie jest tylko kwestia urodzenia, ale jest jeszcze kwestia wychowywania, kwestia uczenia wartości, kwestia wprowadzania w wiarę, w modlitwę, w Kościół, w bycie człowiekiem. I rzeczywiście, jeżeli chcemy mówić o pasterzach, to musimy mieć świadomość, że to w naszych rodzinach rodzą się pasterze. To w naszych rodzinach rodzą się przyszli ojcowie. To w naszych rodzinach rodzą się przyszłe mamy. Jeżeli dzisiaj patrzymy na Chrystusa, który jest dobrym pasterzem, to ze swego kapłaństwa, ze swego ojcostwa, ze swego macierzyństwa trzeba zrobić sobie rachunek sumienia. Czy to, co Jezus mówi o sobie, pasuje do mnie? I czy jestem jeszcze w stanie cokolwiek tu zmieniać? I druga rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę już tak szybciutko, to to, że Kościół ma pociągać miłością. Skoro tu doświadczamy miłości, skoro tutaj jesteśmy w stanie podać sobie rękę na znak pokoju, skoro tutaj jesteśmy w stanie mówić do siebie jak do ludzi, to trzeba to przenosić na codzienność, na nasze rodziny, na nasze relacje sąsiedzkie, na nasze relacje miejskie, wiejskie, narodowe. Ale drugą rzeczą, którą ma pociągać, i może to czasami wydaje się być bez sensu, to ma to być ta świadomość, że pasterz ma być zawsze po stronie prawdy. Że pasterz ma zawsze prowadzić i dawać dobry pokarm, nie zgniły, Kiedyś pamiętam takie porównanie. Owce mają to do siebie, że chcą jeść. Pasą się. Ale pasterz ma widzieć dalej. Pasterz ma widzieć, że te pastwisko może się kończy urwiskiem i trzeba wyjść stamtąd i zmienić miejsce. Od rodziców, od ojców, od matek, od księży wymaga się, żeby widzieli więcej, żeby patrzyli dalej, żeby umieli ocenić to, co się dzisiaj dzieje, to, co się dzieje w naszym życiu, w mądrości Bożej, czyli tak jak Bóg na to patrzy, do czego to prowadzi. Dlatego owce mają znać słowo, mają znać głos. I niekiedy jest ciężko oderwać owce od tego pastwiska. I niekiedy ciężko jest mówić o Bogu, o wartościach, o Kościele. Ale pasterz nie może z tego zrezygnować. Pasterz nie może z tego zrezygnować. W piątek miałem okazję spotkać się z moimi uczniami. Zrobili mi wielką niespodziankę. Klasa, która 4 lata uczyłem w technikum i uczciwie mówiąc, w pierwszej klasie nie rokowali, że to coś z tego wyjdzie. Niespodzianka, w piątek przyjeżdżają do mnie z prezencikiem. Na koniec klasa maturalna i napisane podziękowanie za to, że ksiądz starał się zrobić z nas ludzi. I rzeczywiście przez te 4 lata widziałem, jak oni zmieniali się. Może na bieżąco człowiek myślał, po co te słowa, po co te napomnienia, po co ta katecheza. Czasami się wydawało, że to jest wszystko grochem o ścianę. A to gdzieś kiełkuje. I myślę, że jako rodzice, jako ojcowie, jako mamy, doświadczacie właśnie czasami takiego poczucia beznadziei, że może to nie ma sensu, może nie warto. Ale jeżeli głosicie prawdę, jeżeli jesteście w stanie wskazać na to, co daje życie i to, na co to życie odbiera, to to wcześniej czy później zaowocuje. Tylko jest bardzo ważna rzecz, że trzeba to zrobić jeszcze z miłością. Bo jestem w stanie słuchać nawet trudnych rzeczy, może niekiedy bolesnych, gdy wiem, że ten, kto to mówi, to mnie kocha, że mu na mnie zależy. To może nawet powiedzieć mocne słowa, aby prawdziwe. Tak, niedziela dobrego pasterza, ale można nazwać to dzisiaj niedziela dobrej mamy, niedziela dobrego taty, niedziela dobrego księdza. I trzeba nam te nasze ojcostwo, macierzyństwo, kapłaństwo zestawiać z Chrystusowym i iść w górę. Bo